Co jest największym nieporozumieniem dotyczącym waszego modelu relacji?
Nieporozumieniem? Czy
Tak, co, co często musicie tłumaczyć ludziom, bo rozumieją to całkiem inaczej na pierwszy rzut oka.
No myślę, że w moim wypadku to jest y, kwestia dzieci, że my jako para małżeńska jesteśmy otwarci na, powiedzmy, nielimitowaną liczbę dzieci, czyli że no jeżeli będzie to trójka tak jak jest teraz, no to okej, a jeżeli to będzie czwórka, piątka, szóstka, no to też będzie okej. Jesteśmy na to otwarci i nie będziemy tutaj raczej w taki bardzo mm, hardkorowy sposób w to ingerować, nie? Czyli no nie będziemy używali antykoncepcji.
Ludzie to raczej y, negatywnie odbierają,
Mm, wiesz, jedni tak, jedni tak, no różnie to bywa, ale zdarza się tak, że są mówione te teksty na ulicy na przykład o osiemset plus, pięćset plus idzie, coś tam.
ale zdarza się.
Są oceny, osądy, takie właśnie, że robicie tych dzieci, jesteście patologią, nie?